Cześć YouTube, dzisiaj pokażę wam wszystko, co dodane będzie w Pet Simulator 99 w nowym update'cie. Jak widzicie, tutaj jest updating now. Moje pety nie są za dobre. Ogólnie nie jestem za dobry. Musimy odświeżyć serwer. Jak odświeżymy serwer, to możemy zagrać. A i dzisiaj nie będzie pana Nikserka. Znaczy teraz nie będzie pana Nikserka, bo jest zajęty po prostu, musiał gdzieś jechać. Znaczy nie powiedział mi za bardzo, powiedział, że musi gdzieś jechać, ale co robić i gdzie jechać? Nie wiem. I tutaj jest... To nie jest to. Czekamy na dzisiejszy update. No chyba, że już jest. Jeszcze nie ma. YouTube, czekamy na update. Nie wiem, co mówić. A, jutro możliwe, znaczy nie jutro, tylko w święta 25, 26 grudnia będzie live z Minecrafta może, jak niszczymy smoka. Patrzymy, nie było jeszcze update'u. Odświeżam serwer, ale to jest dalej tamten stary. O! I teraz jest ten update. Niedługo jakoś może za tydzień będzie nowy filmik z prezenty będę odpakowywał. Jakby nagram to jutro i wrzucę za jakiś tydzień. No i Q&A może będzie w jakiś sylwester, jak będzie mi się nudziło. Jest nowy update i uwaga. Są nowe areny, są nowe pety, nowe jajka, nowe rangi, nowe upgrade'y, nowe shiny reliki, nowe reliki, to znaczy pierwszy enchant, pierwszy devotion, Christmas Day gift, Sledgehammer, more hidden photo, more adventure reward, diamond party, diamond party bus, mailbox, open vending machine, flying Titan, X security, Egg i Super Holiday Pack z Pixie. Nie wiem, czy się tak czyta, nie jestem dobry w angielskiego. Chyba już nowe jajko. Napiszcie w komentarzach, czy wam to przypomina albo bardziej to. O, nawet można latać fajnie. Holiday Pack trochę drogi. Nowe jajko. A teraz możemy zobaczyć, ile jest mapek. Są 4 nowe mapki. Idę na moją na razie ostatnią. Już idę na nowszą. Patrzcie, tutaj jest w ogóle droższa cena. Nie wiem, dlaczego to tak jest. Tutaj patrzcie. To jest OP Potion. Kupię jedno. O, Treasure Hunter Potion. Idę na następną mapkę, bo otworzymy tego prezencika. Nie wiem, o czym mówić, ale chyba lecimy już po ostatnią mapkę. A, mogę zrobić opening. Mogę otworzyć, znaczy mini opening, bo zapomniałem, że dzisiaj wezmę Giant Coin Jara, położę tutaj. Patrzcie, widzowie, ile rzeczy to zniszczyło. A i bardzo przepraszam, że moje pierwsze filmy na kanale były bez dźwięku, ale nie umiałem nagrywać. Znaczy dalej nie umiem nagrywać. Ale się uczę. Przepraszam, że ciągle się zastanawiam, co mówić, ale stresuję się po prostu. Nie wiem, co robić. Bo pierwsze filmy takie teraz mogę zobaczyć. Pierwsze filmy nie stresowały mnie w ogóle, bo nie było dźwięku, bo nie umiałem nagrywać z dźwiękiem. I tak się bardzo nie stresowałem, ale teraz nie mam też za dużo widzów. Nie jestem jakimś, nie wiem, pro nagrywaczem, że umiem nagrywać.
Bo nie umiem. Ale to nie jest ważne. Ważne jest to, że chcę nagrywać. Że to poniekąd jest moją pasją. I wezmę sobie potki na Coin Potion 5. Nie wiem po co. Bo i tak jestem słaby, mam słabe powiedzmy zwierzaki. Dobra. Znaczy pokażę wam jeszcze te dwie mapki, co mi zostały i to będzie jeden z krótszych. Czekajcie, zobaczę, ile się nagrywa. 7 minut. A, i możecie mnie dodawać to na 5, 10 subskrypcji, zrobię jakiś ten, jak to się nazywa? Nie rozdanie. No wiecie, o co mi chodzi, że dam, zrobię, dodawajcie mnie, tutaj macie m4twin 3 kk. Dobra, to tak. Co jeszcze jest nowego? Nie wiem, co jest nowego. Te dzienne rewardy mają być jakieś świąteczne, miały być. Nie wiem, gdzie są. Powiedzcie mi, jak jest coś. Nie ma chyba nic nowego już, ale zobaczymy. Przeczytamy to jeszcze raz, żeby zobaczyć. Nowy update. Divine Rarity było coś takiego. Christmas Day Gift. Tylko kiedy? Pewnie tutaj nic nie ma. Tam jest jakiś zamek. Jak myślicie? Napiszcie w komentarzach, jak myślicie, co będzie w tym zamku jeszcze. Trzeba wiecie, jak to się robi, bo trochę mało to rozumiem. Na przykład dodam... A jakby co, go możecie jeszcze dodawać, jak chcecie. Go, tego, a tego pana nie dodawajcie, on obraża każdego. Tu jestem ja na drugim koncie. Nie pytajcie o skina, ale miałem zakład z kolegą. Tego pana też możecie dodawać. Tego jak chcecie też. Stresuję się przed wami. Może i mam jednego subskrybenta. Ale to mnie stresuje.
Divine tutaj była. Była potka Divine Rarity. W sensie to jest Divine Rarity. Zaraz wam pokażę, jak ona się tu pojawi. Tu jest Exotic, ale była jeszcze Divine. Tylko teraz nie pokażę, bo pewnie się nie pojawi. Ale może jest Exotic, Mythical. Widziałem tą Divine, więc było to na takim zielonym tle. Możecie sobie sprawdzić sami, jak chcecie, jak gracie. Przepraszam za tą karteczkę, czy znalazłem. To nie było specjalnie. Przetłumaczcie to sobie, bo nie znam angielskiego. A i mam 100 tysięcy gemów i chciałem powiedzieć, że kupię dwie górne części od kluczy za 40 tysięcy. Jak ktoś powie, że na przykład mi brakuje małych części, to kupię jedną dużą za jedną małą część. No i wtedy będę miał jedną taką skrzynię. O, znowu wywaliło serwery. Czekajcie, zobaczę ile. Jest 11 minut nagrania. Dzisiaj raczej już nic nie zdążę nagrać. Znaczy może coś jeszcze nagram i jutro wrzucę. Ale nie liczcie na to, bo... A nie, bo jutro wieczorem wyjeżdżam na Wigilię, to coś się jutro jeszcze nagra, może jakiś live świąteczny będzie. Zobaczcie, ogarnę coś. Zrobię mini opening trzech tych mini giftów. Tragiczne. Trudno. To nieważne. Napiszcie, czy opłaca się używać tego Snowball Launcher, bo ja tak szczerze do końca nie rozumiem, co to jest. Tak jakby jest, bo tak. Nie ma z nim nic fajnego, nic nie robi. Strzela ze śnieżkami.
Ciężko zobaczyć na tym. O, widzicie? Takie śnieżki lecą. Zobaczę, ile zmarnowałem. Miałem 108, miałem 108, mam 4, mam 68, czyli 40%. A i szukam moderatora do miniaturek i do nagrywek po prostu. Do nagrywek też by mi się ktoś przydał. Przepraszam, ale się to... Wiem, że mogę robić coś takiego. Ale to użyję dużo trochę. Wziąłem nawet speed potion, nie wiem po co mi to. Nie wiem, czy na desce to daje coś? A nie wiem. Chciałem nagrać szybki, krótki film, a tu <laughs> będzie pół godziny. Nie wiem, co zrobić. Albo dogram jeszcze tą część jak... Dogram, albo dobra, widzowie. Wbiję tą 66. mapę. Czekajcie. Nie! A z 67. mapki zrobię najwyżej shortsa. I nagram to. Jeszcze dzisiaj wrzucę. Coś się ogarnie, widzowie. Czekajcie. Dobra. No to chyba czekamy, zdobywam tą mapę. No i widzowie, lecimy. Ice Sculpture to jest ta mapka, na której jestem? Nie jestem na... No czekajcie, bo to mi się tu pojawiło jak... Ja nie chciałem tu, tylko chciałem tu. A tu mogę? W takim razie pojawić Giant Coin. O! Jakby co, róbcie coś takiego, bo wtedy dużo pieniążków jest. No ja akurat mało zdobyłem, ale coś się zdobywa. O, czekajcie, zmienię tego Lucky Peta. Co? Ej, a wiecie, jak zdobyć inne hoverboardy? Bo ja mam tylko ten... Ja mam tylko ten zwykły.
Dobra, widzowie. Zdobywamy tę mapę. No i chyba kończymy ten film powoli. Widzowie, patrzcie, on daje coś takiego. Albo to jest... Nie, to jest chyba jakaś ta bombka. Bombka mi się jakaś zahaczyła chyba. Patrzcie. Nie wiem, co z nim zrobić. Może wy widzowie wiecie. Tutaj coś może. Tutaj macie prezent, widzowie. O! A mam darmowy. Dobra. Zdobyłem tyle wystarczająco na tą mapę. To jeszcze wam pokażę tą mapę. Jestem. I tam tak wygląda następna mapa. Tam jest jakiś pociąg. A ja jestem na razie tu. Patrzcie, widzowie, tutaj na razie chyba nie da się dostać w ogóle. Tutaj nic nie ma. A i jak lubicie takie filmy, to łapka, sub. No i bardzo mi było, jakbyście dali komentarz. No i cześć, siemanko i pa pa!